Zaczęliśmy latać, trenowaliśmy sześcioma samolotami, robiliśmy pętle. Mieliśmy tu przylecieć taką formacją, ale jeden z kolegów musiał wyjechać. No i szkolimy też jeszcze tam następnych. To znaczy nie chodzi tu nawet o nalot ogromny, bo są piloci, którzy mają kilkanaście tysięcy godzin, a nie, nie sprawdziliby się w tym lataniu. To, to latanie specyficzne. I po prostu obserwujemy ludzi latających i proponujemy. Jak widzimy, że, że jest szansa, jest duże prawdopodobieństwo, że będzie rokował nadzieję, to, to latamy z nim już na akrobację i obserwujemy, czy, czy, czy będzie potencjalnym kandydatem na przykład. Abstrahując, rzeczywiście latają w akrobacji kobiety i to, to showmanki bym powiedział, jest Rosjanka Kapanina. Kobieta, która tańczyła w balecie bodajże, atrakcyjna kobieta zresztą, lata na pokazach, bardzo dobrze sobie radzi. Na takim bardzo samolocie mocnym, powiedzmy. Zresztą Amerykanka, lata Amerykanka na pokazach na X trzysta, też lata bardzo ładnie. Także są kobiety w akrobacji również. Bezpieczeństwo jest najważniejsze, bo, bo szczególnie latanie akrobacyjne jest troszeczkę prowokujące, co dużo mówić. I trzeba być bardzo uważnym, bardzo czujnym. Jest dużo adrenaliny, wiadomo <laughs> jakie, jakie jest jej działanie i trzeba to kontrolować. To jest takie nawet życzenie, tyle lądowań co startów. No, no bardzo, bardzo trafne zresztą, od lat funkcjonuje chyba od zarania lotnictwa. No jest trafione, dlatego, dlatego jest powielane przez lata.